W tym mieszczą się takie kwestie jak jej kształt instytucjonalny zewnętrznego działania Unii, czy do jakiego stopnia służba działań zewnętrznych będzie okrzepła i będzie próbowała do pewnego stopnia mobilizować czy pozycjonować politykę krajów członkowskich, kierunki polityki zewnętrznej Unii Europejskiej, oddziaływanie Unii na bezpośrednie sąsiedztwo, gotowość Unii do dalszego rozszerzania i strategiczny wybór, który, który stoi przed Unią, czy przynajmniej który przed Unią stawiają dzisiaj, czy wybór partnera strategicznego Europy, czyli wybór między Stanami Zjednoczonymi a Rosją. No ten, ten wybór jest dzisiaj w, w debacie europejskiej stawiany. Wreszcie piątym obszarem, który jest istotny jest dla polskiej racji stanu, jest, który jest pewnie najmniej z tych wszystkich zauważalny, to jest kwestia wewnątrzunijnej integracji makroregionalnej, czyli próba zbudowania wewnątrz Unii Europejskiej zespołów makroregionalnej integracji. Dzisiaj mamy dwa, które są dla nas interesujące, czyli strategia bałtycka, w której Polska uczestniczy, i niezwykle interesująca do, i warta analizowania bardzo szczegółowego strategia dunajska, która de, de facto przecina osią Polskę, odcina Pols- osią Polskę od, od południa i środka Europy, bo Polska w niej nie uczestniczy. Więc jest zatem pytanie o regionalną podmiotowość Polski w Unii Europejskiej. Te pięć obszarów wydaje się wzięte z bardzo, z bardzo różnorodnych przedmiotów polityki, prawda? To są bardzo różnorodne polityki gospodarcze, społeczne, rozwojowe. Ważne jest, żeby pamiętać, że, że, że mimo, że one są z różnych obszarów politycznych wzięte, to mamy w Europie zjawisko zwane kumulacją relacyjną. Znaczy w takiej sytuacji, w której mamy do czynienia z nakładaniem się na siebie wzorców relacji z różnych obszarów polityki, które się de facto wzmacniają. No, jeśli jesteśmy zatem słabsi, czy, czy będziemy słabsi, nie potrafili rozgrywać swoich interesów w tych pięciu obszarach, które patrzymy, na które patrzymy roz, odseparowany sposób, tam się wydaje, no tak, tutaj troszeczkę przegraliśmy, ale tam może gdzieś indziej coś wygramy. Nie, trzeba patrzeć na nie tak, że grać na, na, w tych polach równolegle, a patrzeć na nie tak, że jakbyśmy chcieli je nałożyć na siebie. Wtedy zobaczymy, jaka jest kumulacja relacyjna. Czy czasami nie jest tak, że we wszystkich tych obszarach będziemy, nie będziemy potrafili rozegrać swojej racji stanu, wtedy ta kumulacja po prostu nastąpi tych relacji i staniemy się rzeczywiście krajem, o którym też w tym niebezpieczeństwie pan profesor Legutko wspominał, czyli krajem, który nie uczestniczy w realnej, w realnej, w realnej grze politycznej w Europie. To prowadzi do ostatniego tak naprawdę stwierdzenia, które jest, które jest w tym części dotyczącej przedmiotu polityki strategicznej Polski w Europie ważny. No pamiętać, że, należy pamiętać, o czym też wspominał profesor Legutko, że członkostwo w Unii Europejskiej nie znosi strategicznych wyzwań. To nie jest polityka poststrategiczna. Członkostwo w Unii Europejskiej nie prowadzi do sytuacji, w której, w której zanika wybór strategiczny przed krajem. Wręcz odwrotnie, członkostwo w Unii Europejskiej tak naprawdę powołuje do życia nowe pola strategicznej gry dla państwa. I państwo, które wchodzi do Unii Europejskiej, tak naprawdę bierze na siebie więcej strategicznych wyzwań niż wtedy, kiedy było poza Unią Europejską. Właśnie z racji owej, owej kumulacji, kumulacji strategicznej. I na koniec powiem jeszcze drugą rzecz, że można o tej, o tej polityce strategicznej Polski czy polskiej racji stanu także mówić w, w pewnych kategoriach sojuszy politycznych w Europie, czy poszukiwania, poszukiwania partnerów, które i, i, i terytorialnie także, geograficznie czy geopolitycznie miejsc, które, które są szczególnym polskim zainteresowaniem w ramach polityki europejskiej. I jeśli myślałem o tym, jak, jak opisać te geopolityczne cele Polski, to wymyśliłem sobie, że można by powiedzieć, że Polska powinna być w europejskiej talii kart asem trefl. Dlatego, że polskie cele geopolityczne można ułożyć w układ, który przypomina do, do złudzenia symbol trefla w brydżowych kartach. Mamy zachodni, mamy krąg zachodni sojuszy, właśnie niekoniecznie oś, ale właśnie krąg zachodnich sojuszy. Mamy północno-skandynawsko-bałtycką, krąg skandynawsko-bałtycki, mamy wschodni krąg Wielkiego Sojuszu Wolnego Wschodu, który powinniśmy budować i, po, i mamy podstawę, która powinna wychodzić od, z Polski na stronę Morza Czarnego i Morza Adriatyckiego. To, to razem ułoży nam na mapie europejskiej symbol trefla. I w związku z czym Polska powinna być zatem w geopolityce europejskiej asem trefl. Ja nie wierzę, inaczej mówiąc, w politykę osi, którą próbuje budować dzisiejsza, czy doktrynalnie, czy nie wiem, narracyjnie opisuje dzisiejsza polityka Europy, obecnego obozu rządzącego w Polsce. Osie Berlin, Paryż, Warszawa, Moskwa, cokolwiek innego, osie tną Europę. Osie, osie dzielą i są ostre i, i, i nie są bardzo europejskie. W tym sensie ta polityka jest absolutnie anachroniczna. Polityka osi w Europie jest polityką absolutnie nierozumiejącą rzeczywistości europejskiej. To, co jest dużo bardziej interesujące i wydaje mi się dla Polski, dla Polski przynoszące więcej pożytku, to właśnie polityka trefla, polityka trzech kręgów koncentrycznych i, i pewnego ekspansji południowej. To jest coś, co, co powinno de facto definiować w sensie geopolitycznym polską rację stanu w Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.